Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w ten jakże dziwnie pogodowo rozpoczynający się... To dzisiaj jest? Tę dziwnie rozpoczynającą się pogodowo środę. E, z góry przepraszam za to, jak wygląda moja głowa, ale miałam tylko skoczyć do siostry i do... E, i załatwić jedną sprawę, ale tak doszłam do wniosku, że w sumie to od jedenastej otwarty jest sklep zoologiczny, akwarystyczny, do którego chciałabym podjechać i kupić ten, i kupić sobie ślimaka. W związku z czym tak też teraz uczynię. I doszłam do wniosku, że jest to idealna okazja, żeby opowiedzieć Wam co nieco o tegorocznej sesji, bo to była sesja bardzo niezwykła. Na szóstym roku na W U M-ie <clears throat> w trakcie sesji generalnie są trzy egzaminy. Egzamin z interny, chirurgii i pediatrii. Natomiast różne grupy odbywają te egzaminy w różnym czasie i w różnych kombinacjach. Czyli generalnie nie ma tak określonego, że w sesji zimowej jest ten i ten egzamin. Nie, to, to różne grupy mają w innych terminach. Mi się akurat tak trafiło, nieszczęśliwie trochę, że miałam w tej sesji egzamin z chirurgii i interny. Tak. Wydaje mi się, że to są dwie największe kobyły na studiach. Nauczenie się do tych egzaminów było dla mnie trudniejsze niż do farmakologii. Nie przez to, że e, nie wiem, farmakologia była jakaś super ciekawa i w ogóle, bo zdecydowanie interny czy chirurgii uczyło mi się przyjemniej niż e, tych przedmiotów teoretycznych. Natomiast e, czułam jednocześnie, wiecie, taką presję, żeby się to, tego wszystkiego nauczyć dla siebie, że to są przedmioty kliniczne i że to już ostatnie egzaminy, więc wypadałoby dobrze je zdać i jeszcze potem są ustne, także było w tym dużo takich stosunkowo negatywnych emocji z mojej strony, które przeplatały się z takim podekscytowaniem tego, że kurczę, koniec studiów i wyszła z tego mieszanka wybuchowa, że tak to nazwę, to znaczy to znaczy ja nie wiem, czy kiedykolwiek w trakcie sesji byłam tak psychicznie i fizycznie wymordowana jak podczas tych egzaminów. Z jednej strony duże znaczenie tutaj miał fakt, że egzamin z interny miałam pisemny. Miałam dwudziestego ósmego, egzamin z chirurgii miałam dwudziestego dziewiątego.
A potem e, jeden, siódmego miałam egzamin ustny z chirurgii i jedenastego miałam egzamin ustny z interny. W związku z czym mogłoby się wydawać, że a jak już człowiek się nauczył do pisemnych, to, to umie też do ustnych, ale osoby, które są na studiach i które przechodziły przez obie formy egzaminów, wiedzą, że tak nie jest. I niestety nauka do dwóch różnych typów egzaminów wygląda inaczej. W przypadku chirurgii interny mamy bazę pytań do egzaminów ustnych, w związku z czym, no kurczę, wypada się ich jak najlepiej nauczyć, prawda? No ale, przepraszam, ktoś się na mnie wścieka. Za nic, w sensie nic nie zrobiłam. W każdym razie wypada się tych pytań nauczyć, dlatego że no, no są. Więc to tak głupio pójść na egzamin i nie znać na nie odpowiedzi. I wydawać by się mogło, że a co tam, przecież są pytania gotowe. Problem polega na tym, że z interny tych pytań było chyba sto dwadzieścia, z chirurgii było dwieście dziesięć? Coś w tych okolicach. I o ile ja się z pytaniami z chirurgii, nawet jak się uczyłam, czułam dobrze, no bo to chirurgia to jest moja, m-, mój taki konik. Natomiast w przypadku interny część pytań była po prostu dziwna. To znaczy były to pytania, które tak naprawdę obejmowały całą medycynę. W związku z czym jak już po tej cholernej chirurgii, siódmego skończyłam chirurgię, uczyć się, zdałam na cztery i pół, także byłam bardzo zadowolona. Siadłam do interny, siódmego nie dałam rady. Liczyłam na to, że siódmego będę w stanie jeszcze przerobić te pytania, które wcześniej przygotowałam, to znaczy, które wcześniej już sobie omówiłam pisemnie, tak, że tylko się będę ich uczyła. Nie. Nie byłam w stanie. Fizycznie nie byłam w stanie już się tego dnia uczyć. Ósmego siadłam i przerobiłam chyba osiemdziesiąt pytań z interny, w sensie zrobiłam notatki do osiemdziesięciu pytań z interny. Dziewiątego prawie nic nie zrobiłam, to znaczy przerobiłam pięćdziesiąt chyba czy sześćdziesiąt pytań, ale ja nie wiedziałam, co czytam. I dziesiątego udało mi się zmusić do tego, żeby przerobić wszystkie te pytania i jeszcze coś tam doczytać sobie z zewnątrz. W sensie nie tylko z tej mojej przerobionej bazy, tylko z zewnątrz. Swoją drogą myślę, że dla wszystkich obserwujących patronów moją bazę z interny umieszczę na Patronite. Może ktoś akurat będzie z W M U i się mu to przyda. W związku z czym no widzicie, że tego było strasznie dużo. No do tego poza egzaminami ustnymi, do których no, ja się bardzo chciałam dobrze przygotować, dlatego że nie byłam zadowolona z, z wyników z egzaminów pisemnych. Nigdy nie jestem zadowolona z wyników z egzaminów pisemnych, dlatego że ja testów po prostu nie umiem pisać. Dla mnie testy to jest jakaś, jakiś wymysł chorego człowieka, który nie wiedział, w jaki prosty sposób sprawdzić to, czy ktoś się nauczył wszystkiego na pamięć i czy potrafi wyciągnąć bardzo wąski fragment tej swojej wiedzy i go zastosować do konkretnego pytania. I mam wrażenie, że ja tutaj mam z tym problem. Znaczy, jestem przekonana, że ja mam problem z tym, że jeżeli ktoś mi powie, żebym powiedziała o, nie wiem, <clears throat> wytycznych dotyczących diagnostyki nadciśnienia tętniczego, to ja jestem w stanie te wytyczne powtórzyć i powiedzieć, jakie leczenie, kiedy zastosujemy. Tam są takie przy indywidualizowanej terapii, że tam e, u części chorych zaczyna się od farmakoterapii od razu, u części od zmiany stylu życia i potem najwyżej farmakoterapii i tak dalej, i tak dalej, nieważne. I jestem w stanie o tym opowiedzieć i narysować to w tabelce, jak to wygląda. Ale jeżeli ktoś mi powie, że mam chorego, e, czy mam osobę, która ma nadciśnienie takie i takie i taką i taką chorobę, to ja wariuję i ja już nie wiem, co się dzieje. I to jest kretyńskie, bo jeżeli ja zobaczyłam takiego człowieka i ja bym pomyślała i porozmawiała z nim i tak dalej, to ja już wiem, co zrobić. Ale jeżeli mam to w formie pytania i mam takie poczucie zamknięcia tylko i wyłącznie do danej ilości informacji, to ja sobie z tym kompletnie nie radzę. Tak działa mój mózg i ja z tym nic, no nie jestem w stanie z tym nic zmienić. W związku z czym internę zdałam na trzy i pół, pisemny test, potem poprawiłam na czwórkę, z chirurgii miałam tróję, co było dla mnie po prostu dramatem. Znaczy, to też by, zaraz o tym powiem, co było dla mnie dramatem totalnym. No moja chirurgia, moja chirurgia, moje, moje, moje. I potem poprawiłam na cztery i pół. I co? No i teraz może opowiem Wam pokrótce o egzaminach. Jeżeli chodzi o internę, to to nie był prosty egzamin i my zgłosiliśmy w ogóle bardzo dużo uwag do pytań, bo uważaliśmy, że pytania są źle sformułowane, są błędnie sformułowane, jest więcej niż jedna prawidłowa odpowiedź, albo nie ma żadnej prawidłowej odpowiedzi. Nie dostaliśmy, przynajmniej ja nigdzie nie, nie znalazłam odpowiedzi na nasze skargi, wnioski, zażalenia. Dodam jeszcze, że na W U M-ie skargi, wnioski, zażalenia można składać tylko i wyłącznie w trakcie trwania egzaminu. To znaczy, jeżeli wyjdzie się z sali, to nie można już potem, na przykład po otrzymaniu wyników i zweryfikowaniu swoich błędów, złożyć zażaleń do pytań. Co jest po prostu kretyńskie, dlatego że wyobraźcie sobie, że jesteście na egzaminie i zaznaczacie odpowiedź, która waszym zdaniem jest prawidłowa i jest zgodna z podręcznikiem, a okazuje się, że zakład uznaje, że inna odpowiedź jest prawidłowa. Co macie zrobić? Nic, nic, nic już w tym momencie nie można zrobić. Należy domyślić się, że zakład chce innej odpowiedzi w trakcie trwania egzaminu.
Interna, interna była jak interna, w sensie co roku jest na mniej więcej podobnym poziomie interna, trochę pytań pojawia się z zeszłych lat albo zagadnień, ale no mówię, bardzo problematyczne dla nas było to, że po prostu było w egzaminie naszym zdaniem, jako studentów, ja też zgłaszałam kilka pytań, po prostu dużo błędów i tyle w tym temacie. Natomiast jeżeli chodzi o chirurgię, początkowo próg zaliczenia miał być sześćdziesiąt procent. Finalnie był czterdzieści parę procent. Z tego co mi wiadomo, żadne pytanie nie zostało wycofane. Natomiast to był egzamin, który był potwornie, naprawdę potwornie nieuczciwy. Jeżeli popatrzy się na studentów medycyny, na studentów kierunku lekarskiego, to zawsze są osoby wybitne, że tak to określę, które mają świetne oceny. I w przypadku chirurgii można byłoby uznać, że osoby wybitne, które miały świetne oceny ze wszystkich lat, dostały się na zerówkę z chirurgii. Ja się nie dostałam. Życie, trudno. Trochę to przebolałam, ale no zdarza się. Ostatnie kolokwium mi niestety zawaliło sytuację i wyszło jak wyszło. Natomiast e, jeżeli egzamin jest ułożony tak, że żeby wyniki były w miarę sensowne, to trzeba obniżyć próg zaliczenia o prawie dwadzieścia procent, to coś tu jest nie halo. I faktycznie tak było. To znaczy e, ja czytałam e, prezentację z chirurgii i czytałam duży, tak zwany duży podręcznik z chirurgii, czyli dwu, e, dwutomową chirurgię Noszczyka, którą nie uważam za najlepszą książkę, ale generalnie czytało mi się to całkiem nieźle, w związku z tym stwierdziłam, że dobra, chcę to przeczytać, chcę się tego nauczyć. I odpowiedzi na pytania nie było w żadnym z tych źródeł. I tu nie chodzi o to, że to była jedyn-, to były jedyne źródła, jakie były podane w literaturze. Osoby z różnych grup czytały różne podręczniki. I wszyscy zgodnie stwierdziliśmy, że zadawane pytania, na zadawane pytania nie było odpowiedzi w żadnej, w żadnym z podręczników stanowiących obowiązkową literaturę, ani w prezentacji. W związku z tym, że chirurgia trwa kilka lat i odbywa się na różnych piętrach z różnymi prowadzącymi, nie może istnieć sytuacja, w której to pytania zadawane są z tego, co akurat na danym piętrze, z zabiegów czy specjalności danego piętra, w związku z, dlatego, że nie każdy, nie każda grupa miała na tym piętrze zajęcie. Rozumiecie, o co mi chodzi, mam nadzieję.
Mieliśmy pytania takie jak na przykład, który z poniższych przeszczepów był po raz pierwszy wykonany w Polsce w dwa tysiące osiemnastym roku? To było pytanie na egzaminie z chirurgii. Było w ramach, że układało szóste piętro na Banacha. To jest piętro, które zajmuje się chirurgią wątroby i transplantologią. To było dużo pytań z transplantologii. Ale to nie były takie, wiecie, sensowne pytania, typu na przykład przeciwwskazania do pobrania narządów, wytyczne do przeszczepienia wątroby uwzględniające wielkość nowotworów, guzów w wątrobie. Nie. To były pytania po prostu z dupy, za przeproszeniem. Tego inaczej się nie da określić. Ja jako osoba, która... Ja kocham chirurgię, naprawdę, to jest moje... To jest mój żywioł, ja się tam dobrze czuję, mnie to interesuje, lubię się tego uczyć, to jest ciekawe, to jest logiczne. Ja na tym egzaminie siedziałam i zastanawiałam się, czy ja mam się popłakać, się roześmiać, mam rzucić kartką i po prostu wyjść, bo to nie ma sensu. Naprawdę, ja na tym egzaminie nie wiedziałam, co się dzieje. To znaczy, dla mnie to był, to był jakiś kosmos. I wiecie, i zdarzają się z chirurgii trudne pytania, do których na, na przykład trzeba mieć, nie wiem, wiedzę praktyczną, żeby móc na nie odpowiedzieć. Tak? Typu, znaczy wiedzę praktyczną albo się wykuć tego. Typu, nie wiem, na przykład jakich szwów użyjemy do czegoś tam, albo jaki, jak wygląda dany zabieg operacyjny i tak dalej, i tak dalej. Ale to są pytania, które mają sens. I to są pytania, które mogą różnicować między osobami, które zasługują na przykład na czwórkę, a osobami, które zasługują na wyższą ocenę. Ale jeżeli pojawiają się pytania, na które cholera jasna osoba, no ja nie mówię, że jestem tą osobą, która spędza nie wiadomo ile czasu w szpitalu, ale mam koleżankę, która jest na każdym dyżurze z chirurgii i to jest jej życie. Chirurgia jest jej życiem. I ona stwierdziła, ona akurat miała zerówkę, ale podając jej przykłady pytań, stwierdziła, że kogoś po prostu powaliło, bo to, to, to nie są pytania na naszym poziomie, to nie są pytania na poziomie e, chirurga ogólnego, czy na podstawie, na, na poziomie studenta, to już w ogóle. Najlepszym dowodem na to, że to było nie w porządku, była po prostu reakcja lekarzy, którzy nas pilnowali. Dwóch chirurgów z trzeciego piętra. A ja w pewnym momencie stwierdziłam, że mam tego dosyć, zaznaczyłam wszystkie odpowiedzi i stwierdziłam, że wychodzę. A więc chodziłam tak trochę, czy tak to określę, samotnie. Nie był to jeszcze ten taki, wiecie, tłum pod koniec samego egzaminu.
I popatrzyli na mnie, ja pokręciłam głową i wychodząc zapytałam się, czy e, jest możliwość, żeby od razu przy sprawdzaniu, żeby komisja walczyła o to, żeby obniżyć próg. Oni stwierdzili, że tak. I że przepraszają, że to nie jest jej wina, bo to nie oni układali. To była reakcja chirurgów, to była reakcja lekarzy. W trakcie egzaminu ja e, chciałam zgłosić jedno z pytań. Nie wiedziałam, czy będziemy mogli zgłaszać po, bo to też różnie wygląda. Czasem jest tak, że mamy zgłaszać w trakcie. Czasami jest tak, że mamy zgłaszać już po zakończonym egzaminie, w sensie jak już wszyscy oddamy. Więc podszedł do mnie przewodniczący komisji. E, ja wskazałam pytanie i on powiedział, że on, on wie, on widział to pytanie i on to już będzie zgłaszał. Więc wiecie, to nie jest normalna sytuacja. Zdarza się tak, że są błędy i jakby w każdym egzaminie tak naprawdę zdarza się jakiś błąd. Czy to jest gdzieś komuś umknienie albo zaprzeczenie, no coś gdzieś po prostu pójdzie nie tak w trakcie pisania egzaminu. Przez to pytania są anulowane. Ktoś się pomylił, wiecie, różnie bywa po prostu. Na przykład zestaw odpowiedzi, jak są odpowiedzi kombinacja A B C D, ktoś nie da tej prawidłowej, komuś się pomyli literka, nie ma problemu, nikt o tym nie robi problemu. Ale w momencie, kiedy członek komisji daje ci do zrozumienia, że egzamin jest nie w porządku i jest nieuczciwy, to, to jest już trochę inna sytuacja. To jest, wiecie, to jest... E, to są podstawy do tego, żeby egzamin moim zdaniem unieważnić, chociażby na podstawie tego, że na pytanie, tak jak wspomniałam wcześniej, nie ma odpowiedzi w materiałach źródłowych. Koniec, kropka. Warunkiem ułożenia egzaminu jest to, żeby odpowiedzi znajdowały się w prezentacjach, do których wszyscy mają dostęp, nie do takich, które akurat zakład komuś wyśle, do których wszyscy mamy dostęp i w literaturze. Kropka. Także mówię, dla mnie, dla mnie ta chirurgia była strasznym zawodem i było mi potwornie, znaczy może nie smutno, ale wiecie, to jest takie poczucie, Holender jasny, człowieku, przecież ty układając ten egzamin, wiedziałeś, co układasz. Nie wierzę, żebyś był tak głupi, żebyś nie wiedział, jakie są wymagania i jaka jest wiedza studenta medycyny, nie chirurga, nie specjalisty transplantologa, chirurga naczyniowego, nieważne. Studenta medycyny na szóstym roku, który uczy się podstaw wszystkich dziedzin medycyny, podstaw. W związku z czym dla mnie e, najważniejsze zagadnienia powinny być podstawą egzaminu, to znaczy to, co jest potrzebne każdemu lekarzowi, czyli stany nagłe w każdej dziedzinie. W chirurgii stany nagłe nie są tylko e, czymś, co, o co łatwo, nie wiem, o co, jakby to określić.
nie są tylko jakoś tam, ja-, jakimś tam pomysłem, że o, o to można zapytać, czy coś. Nie, to jest naprawdę ważne. To nie jest tylko taka, wiecie, wiedza pod test. To są naprawdę ważne zagadnienia, które każdemu mogą się przydać, dlatego że wiele stanów chirurgicznych na początku objawia się tak, nazywam to, mizernie. I konieczne jest, wiecie, to takie świadomość, że taki stan jest i on tak może wyglądać i trzeba po prostu o takim czymś pamiętać. Pamiętaj te takie typowe objawy w danych chorobach chirurgicznych, które są powszechne, a nie, przepraszam, najmocniej jakieś które nikomu nie są do życia, do szczęścia potrzebne. No, także takie były moje przeżycia w tym roku z sesji. Bardzo cieszę się, że mam to za sobą. Powiem wam, że naprawdę ja byłam emocjonalnie kompletnie wyczerpana. Miałam brak jakiejkolwiek rezerwy nadnerczowej, to znaczy ja się budziłam rano po x godzinach snu. Znaczy u mnie to wyglądało tak, że ja zazwyczaj się dosyć długo uczyłam. Miałam tak, że rano się uczyłam, potem miałam trochę przerwę albo szłam spać, potem znowu się uczyłam, znowu miałam przerwę i potem na przykład od jedenastej do drugiej, do trzeciej y, czytałam jeszcze coś, doczytywałam sobie. I ja na przykład budziłam się po dziewięciu, dziesięciu godzinach snu i ja byłam nieprzytomna. Zazwyczaj budziłam się koło siódmej, jak Krzysiek się zbierał do pracy yy, i się przewalałam trochę, a potem jeszcze dosypiałam i ja się po prostu budziłam nieprzytomna. I ja od rana byłam zmęczona. Ja ciągnęłam tylko i wyłącznie na niezdrowej ilości kofeiny. I cieszę się, że mam to za sobą, bo to był naprawdę dramat. Ilość po prostu stresu związana z takimi egzaminami, która u mnie już tak naprawdę nie, wy-, nie wynikała z tego, że ja, nie wiem, tak strasznie mi zależy na ocenie, bo doszłam do wniosku, że dla mnie oceny mają znaczenie tylko i wyłącznie pod kątem tego, gdzie się na staż dostanę. A jeżeli dostanę się w Warszawie, to ma to swoje zalety. Jeżeli dostanę się poza Warszawą do jakiejś mniejszej miejscowości, to to też ma swoje zalety. W związku z czym trudno, co ma być, to będzie, nieważne. Gdyby ktoś z innych uczelni się zastanawiał, tak, my na W M ie generalnie e, zazwyczaj większość z nas nie, nie dostaje się do Warszawy. Mamy na tyle niższe średnie od pozostałych uczelni, nie mówię, że wszystkich, żeby nie było, że nie dostajemy się do Warszawy. Eee, I co? I to wszystko po prostu złożyło się na to, że ja byłam nieżywa. To znaczy, ja nadal jestem zmęczona. Staram się coś robić ze swoim życiem, żeby nie siedzieć tylko w domu. Odpaliłam wczoraj Wiedźmina, trójkę, bo stwierdziłam, że, bo generalnie w trakcie sesji robiłam sobie przerywniki grając w Kingdom Come, żeby, wiecie, coś, coś innego zrobić niż tylko e, niż tylko siedzieć nad książkami, bo ja muszę się oderwać. Ale wczoraj stwierdziłam, że mam potrzebę e, spuszczenia. Nie chcę być już ziemniakiem. Potrzebuję być wiedźminem. Nie wiem, co wam jeszcze mogę powiedzieć. Naprawdę, jak wyszłam z egzaminu z interny i dostałam tą cholerną czwórkę, to czułam tak ogromną e, ulgę i takie przepełniające mnie szczęście. I to, to takie poczucie, uff, udało się, udało się, znowu się udało. Znowu. Znowu. Jak za każdym razem. Ale nie, nie za każdym. Ale e, czasami tak, czasami po prostu potrzebny jest ten okres odpoczynku. Ja się cieszę, ja mam pięć dni teraz wolnego, potem będę miała mm, zajęcia z medycyny rodzinnej jeszcze przez tydzień. Także mam nadzieję, że to będzie w miarę spokojny tydzień, że nie będę miała jakiegoś strasznego zasuwu. czternastego w ogóle idę wieczorem na dyżur, bo też muszę się zrelaksować. W ogóle w trakcie sesji miałam takie momenty, że chciałam rzucić te wszystkie cholerne książki i tą naukę teoretycznie po prostu iść na chirurgię i sobie, nie wiem, poszyć coś albo po prostu cokolwiek zrobić takiego, wiecie, praktycznego. Bo takie siedzenie nad książkami z jednej strony fajnie, że nie ma się zajęć i że można e, spokojnie się uczyć w swoich godzinach, że tak to nazwę, a nie wstawać rano zmęczonym, wiecie, no to każdy najlepiej funkcjonuje w różnym czasie, e, w różnym okresie doby. Mm, ale z drugiej strony takie siedzenie przez tygodnie, dosłownie przez tygodnie nad tą samą wiedzą i po prostu tłuczenie tego w kółko i w kółko i w kółko i w kółko i w kółko. I w pewnym momencie dochodzi się do momentu, kiedy człowiek ma poczucie, że coraz bardziej mu się to wszystko pierdoli, za przeproszeniem. Mm. I to jest strasznie męczące. Ja mam wrażenie, że ja e, jestem dużo mniej zmęczona, wiecie, w ciągu roku, kiedy nawet e, śpię w, no nie swoich godzinach, bo ja najlepiej funkcjonuję w nocy i wstaję późno. E, w tych, wiecie, w nocy ja najlepiej myślę, najlepiej się uczę, najlepiej działam, jestem najbardziej kreatywna i w ogóle. E, natomiast <clears throat> e, zatrzymuję się, bo jest przejście dla pieszych. Jesus. Ja nie wiem, jacyś ci ludzie są powaleni dzisiaj. Pogoda nie taka. I ten człowiek przejechał przez przejście, jak ja się zatrzymałam, i ten człowiek powinien mieć zabrane prawo jazdy.
Wiecie, o czym mówię? Ja się zatrzymałam, przepuści- chciałam przepuścić dziewczynę przez przejście, bo stała, a on mnie wyprzedził na przejściu. I teraz tego gnoja powinna policja dowalić, po prostu zabrać mu prawo jazdy. Tak. W każdym razie ja, dla mnie dużo bardziej męczące jest właśnie takie siedzenie nad książkami, niż to, że na przykład chodzę na zajęcia i tak jak miałam chirurgię, jak miałam chirurgię, to ja bardzo dużo zostawałam po zajęciach, chodziłam na, na dyżury, robiłam dużo rzeczy praktycznych i dla mnie to nie był w ogóle problem, że musiałam jeszcze wrócić do domu i się pouczyć. Dla mnie problem jest to, że siedzę w domu i ryję. W zeszłym roku miałam taki bardzo trudny fizycznie okres, bo zbliżała się sesja. Dodatkowo ja miałam wtedy zawody jeździeckie, w związku z czym miałam, wiecie, treningi dwa razy w tygodniu. Jak dojeżdżałam pod Warszawę, tak do, do, dojazd, trening i powrót to dla mnie było około trzech godzin. I ja się wtedy lepiej czułam niż po tej sesji, kiedy siedziałam w domu i się uczyłam. Byłam zmęczona, ale to było, wiecie, takie zdrowe zmęczenie, takie, że człowiek kładzie się do łóżka, idzie spać, śpi po prostu snem sprawiedliwego i wstaje rano i dalej żyje. A teraz ja nie byłam w stanie rano żyć, naprawdę. Ja nie byłam w stanie po egzaminie czytać. Ja nie, w ogóle nie wiedziałam, co ja czytam, starając się uczyć i wiedząc, że muszę się nauczyć, bo mam egzamin za dwa dni. No, także tak to wygląda. Jeżeli e, zastanawiacie, zastanawiacie się, czy lekarski jest naprawdę tak bardzo ciężki, jak wszyscy mówią, że jest, to powiem wam tak. Bywa. Bywa tak, że nie jest i jest świetnie, ale bywa tak, że możecie spać dwanaście godzin i nie być w stanie nic zrobić, bo jesteście tak potwornie usiepani. Dobra, moi kochani. Bardzo wam dziękuję. Postaram się w niedługim czasie nagrać jakiś fajny materiał o miażdżycy. Opowiedzieć wam trochę o tej chorobie z punktu widzenia medyczno-lekarskiego, ale też i z takiego punktu codziennego. Ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia, miłego tygodnia i do zobaczenia. Papatki!